Ach Jezusie mój, drogi skarbie mój, obnażony, zakrwawiony, ach Jezusie mój.
Znajdujemy się w, w pięknej barokowej świątyni w Paradyżu pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego. Również jest to jedno z bardziej znaczących sanktuarium w diecezji radomskiej.
Pełna nazwa sanktuarium to Sanktuarium Pana Jezusa Cierniem Ukoronowanego, Miłosiernego i Krwi Zbawiciela. Chociaż w skrócie będziemy też spotykali się Sanktuarium Pana Jezusa Wielkowolskiego. A Wielkowolskiego dlatego, że początek kultu miał właśnie w miejscowości Wielkiej Woli, gdzie znajdował się obraz w prywatnym mieszkaniu właścicieli ziemskich ówczesnych Skorkowskich.
To jest miejsce, gdzie znajdował się pierwotnie dwór. W siedemnastym wieku posiadłości te należały do Kazimierza Skorkowskiego, herbu Jelita. To właśnie z tą postacią w sposób zasadniczy związana jest historia naszego sanktuarium. ósmego kwietnia tysiąc sześćset siedemdziesiątego ósmego roku, w Wielki Piątek, we dworze Wielkiej Woli, właśnie w posiadłości Skorkowskich, obraz właściwie został wyróżniony przez opatrzność poprzez zjawisko cudu. Mianowicie podczas modlitwy na obliczu Chrystusa ukazały się krople krwi. Skorkowski powiadomił okoliczne duchowieństwo, szlachtę i zaczęli przybywać do Wielkiej Woli i zaczęli doświadczać różnych łask, po prostu uzdrowienia, czy też nawrócenia, łask duchowych i fizycznych. Kroniki potwierdzonych cudów zawierają kilkaset takich zdarzeń, łask cudownych. Wśród tych właśnie jest wskrzeszenie zmarłej już córki Kazimierza Skorkowskiego. Pierwsze takie uzdrowienia to były przede wszystkim uzdrowienia fizyczne. To powodowało tą eksplozję pielgrzymów do Paradyża. Do tego stopnia, że ówczesna szlachta miejsce to zaczęła nazywać Wolą Jezusową lub Paradisus z języka łacińskiego. Stąd utarła się nazwa i, i przyjęła się nazwa Paradyż.
Staramy się, zabiegamy, modlimy się, abyśmy odczytywali znaki. Charakterystyczne jest, że kiedy my, ludzie wiary, dowiadujemy się o takich wydarzeniach, to staramy się być, pójść, zobaczyć. Można tu użyć sformułowania psalmisty, który powiada: szukam oblicza Twojego, Panie, oblicza Twego nie kryj przede mną. I trzeba przypuszczać, że do Wielkiej Woli zaczęło przybywać dużo ludzi.
Skorkowski przystąpił do budowy kościoła i w ogóle sprowadzenia tutaj Bernardynów. W połowie osiemnastego wieku postanowiono wybudować świątynię murowaną. Powodem tego była wielka rzesza pielgrzymów, rozwój kultu i właśnie od roku tysiąc siedemset czterdziestego siódmego do pięćdziesiątego siódmego świątynia ta została wybudowana. To, że rozwój kultu był tak duży, no, świadczą wota, które zostawili i zostawiają pątnicy. Takim spektakularnym, można powiedzieć, wotum dziękczynnym są kule, które zostawił tutaj młody człowiek uzdrowiony w roku tysiąc osiemset dwudziestym czwartym podczas uroczystości pielgrzymkowych. Tenże obraz został uznany za łaskami słynący dopiero w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim, a więc około stu lat po właśnie tym wydarzeniu, które uznajemy jako cud. No i rozwój tego kultu trwa do dziś. Jeśli chodzi o w ogóle może dziewiętnasty wiek, to na uwagę zasługuje w ogóle cały konwent Bernardynów, ponieważ był tutaj ważny punkt kontaktowy dla powstańców. Prowadzili tutaj działalność i duszpasterską, ale też i wymiana informacji, także ważny punkt takiej, takiej działalności patriotycznej z okresu dziewiętnastego wieku.
I w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym zostali usunięci z Paradyża Bernardyni za działalność patriotyczną. Ślady po pobycie ojców Bernardynów w Paradyżu są widoczne. W kościele wewnątrz ojcowie Bernardyni umieścili, mówiąc językiem współczesnym, logo franciszkańskie. Ono znajduje się nad wejściem do zakrystii. Ołtarze poświęcone są świętym wywodzącym się z zakonu franciszkańskiego, zakonu Bernardynów, bo Bernardyni to gałąź franciszkańska. Jest ołtarz poświęcony świętemu Franciszkowi z Asyżu, który otrzymuje od Pana Boga cenny dar, dar stygmatów.
Jest ołtarz poświęcony świętemu Antoniemu Padewskiemu. Dalej ołtarz poświęcony świętemu Janowi Kantemu i świętej Klary, która razem ze świętym Franciszkiem powołała do istnienia gałąź żeńską Franciszkanów. Z drugiej strony kościoła narożny ołtarz poświęcony Matce Bożej Niepokalanie Poczętej. Matka Boża Niepokalanie Poczęta cieszy się wielkim kultem w Kościele katolickim, ale w szczególny sposób jest ona czczona przez Franciszkanów. Dalej ołtarz poświęcony świętej Teresie od Dzieciątka Jezus, świętemu Janowi od Krzyża kolejny ołtarz i świętemu Józefowi. Te ołtarze mają podwójny obrazek, główny obraz i, i tak zwany obraz na zasłonie. Staramy się to dziedzictwo utrzymać i pielęgnować na chwałę Pana Boga, no i dla pożytku ludzkiego.
Pod koniec dziewiętnastego wieku została zaprojektowana i wykonana polichromia, która właśnie zawiera obrazy i malowidła, które nawiązują do głównych uroczystości. W centralnym miejscu znajduje się obraz Przemienienia Pańskiego, dalej adoracja Matki Najświętszej przez aniołów. Sam ołtarz główny. Na samej górze mamy Trójcę Świętą, ale później w pięknym stylu barokowym również ołtarz czterech ewangelistów.
Style architektoniczne zaistniały po to, ażeby to, co najpiękniejszego oddać Panu Bogu. A styl barokowy jest takim stylem bogatym w treści i, i takim stylem, który inspiruje do modlitwy.
Takim przełomowym rokiem dla świątyni był rok tysiąc osiemset dwudziesty. Miał miejsce pożar, który właściwie strawił większość świątyni. Właśnie wtedy spłonęła góra ołtarza głównego. Obraz Chrystusa Cierniem Koronowanego został no, w, w ostatniej chwili uratowany, przewieziony do Kazanowa i tam przebywał do czasu, aż zostały właściwie wykonane wszystkie prace remontowe. W tym czasie również spłonęły organy, ale kilkanaście lat później został zainstalowany nowy instrument, który jest do dnia dzisiejszego. Po pożarze wnętrze kościoła wymagało dużych nakładów finansowych w celu odnowienia, ale bardzo mocno zaangażowały się w to dzieło okoliczne rody szlacheckie. No, najbardziej rodzina Skorkowskich, ich epitafia Upamiętniają właśnie ich rodzinę, znajdują się w prezbiterium. Jest tam epitafium Albina Skorkowskiego, który był posłem na Sejm Czteroletni, uczestnik Powstania Kościuszkowskiego. Obok jest tablica pamiątkowa biskupa krakowskiego Karola Skorkowskiego, który sprawował funkcję właśnie biskupa krakowskiego w okresie Powstania Listopadowego, ale za bardzo aktywną działalność patriotyczną został no, usunięty z Krakowa i niestety życie skończył na wygnaniu. No, zmarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, ale jego życzeniem było, aby chociaż serce, czyli część jego szczątków, spoczęła w rodzinnej Wielkiej Woli. No, ten testament wykonały jego bratanice i serce zostało tutaj złożone pod ołtarzem głównym w, w naszej świątyni.
Święty Jan Paweł drugi wpisał się w historię świata i wpisał się w historię tej parafii. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Właśnie wtedy ja również z moimi kolegami przyjmowałem święcenia kapłańskie. Wraz z pontyfikatem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Potem była ta możliwość, żeby sprowadzić relikwie krwi Ojca Świętego do naszego sanktuarium. Parafianie i nie tylko cieszą się tym i widzę, widzę sporo ludzi, którzy klękają przy ołtarzu Matki Bożej, w którym są te relikwie umieszczone, modląc się do Pana Boga przez przyczynę na pewno i Matki Bożej i Świętego Papieża Jana Pawła drugiego. Sanktuarium Pana Jezusa to jest coś wyjątkowego na mapie Kościoła katolickiego. Zazwyczaj mamy sanktuaria poświęcone Matce Bożej i Świętym Pańskim. Na pewno no, każdy kościół jest jakimś sanktuarium Pana Jezusa, bo jest domem Bożym. Ale Pan Jezus obrał sobie to miejsce, ażeby go w sposób szczególny czcić.
Obraz nosi tytuł Ecce Homo. Tą tematykę podejmowało też wielu in, innych malarzy. No, najbardziej znany to obraz świętego Alberta Chmielowskiego, Ecce Homo, który znajduje się w Krakowie.
Pan Jezus w czasie modlitwy w Ogrójcu pocił się. Krople krwi. Tutaj Pan Jezus przeżywał Misterium naszego zbawienia, zbawienie całego świata. Jak dużo potrzeba tej ofiary, a trzeba się cieszyć, że to miłosierdzie objawiło się i w znaku tego obrazu, a wtedy płynęła krew. I może to jest taka, taka pieczątka, jaką Pan Jezus chciał dać w znaku tego obrazu, żeby ten obraz, poprzez ten obraz przemawiał jako miłosierny do tych wszystkich, którzy będą się przed Nim modlić. Widocznie Pan Jezus chciał, żeby tutaj ludzie uzyskiwali te dary Boże, które On wysłużył na krzyżu przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie.
Rozmawia się z ludźmi, z pielgrzymami i tak dalej. Wiele osób doświadcza tu łask różnego rodzaju.
Bardzo rozbudowany jest odpust ku czci przemienionego Pana Jezusa. To jest centralny odpust, na który gromadzą się ludzie z całych okolic. Mój poprzednik, ksiądz prałat Izydor Papier, pracował tutaj trzydzieści cztery lata i ciągle powtarzał mi, że to miejsce można umiłować, można pokochać. Cóż może być istotniejszego dla kapłana, jak nie to, żeby upodabniać się do tego, który kiedyś powiedział, aby pójść za nim. I bardzo serdecznie wszystkich zapraszam, czy będą mogli fizycznie, czy nawet i duchowo przybywać tutaj do tego miejsca, ażeby uczcić Pana Jezusa Miłosiernego, ażeby tutaj prosić o ten dar szczególny, Boże Miłosierdzie.